Rozdział 5. Zasady bezpiecznego podnoszenia i przemieszczania pacjenta. Elżbieta Szwałkiewicz. 5.1. Prawne uwarunkowania bezpieczeństwa pracy. Praca z pacjentem, który ma upośledzoną funkcję ruchu, naraża opiekuna na znaczne przeciążenia fizyczne, co może być przyczyną poważnych urazów, szczególnie w sytuacjach, gdy nieodpowiednia przestrzeń uniemożliwia zastosowanie właściwego sprzętu i prawidłowych technik pracy. Polskie prawo zobowiązuje pracodawców i pracowników do zapobiegania ryzyku zawodowemu związanemu z podnoszeniem i przemieszczaniem ciężarów. Zagadnienie zapewnienia bezpieczeństwa przy ręcznych pracach transportowych w codziennej praktyce reguluje rozporządzenie ministra pracy i polityki społecznej. Zgodnie z nim należy: po pierwsze, eliminować tę pracę, np. poprzez zastosowanie sprzętu do podnoszenia. Po drugie, dokonywać oceny ryzyka na stanowiskach wymagających tego typu prac i dopasowywać wielkość i ciężar przenoszonej masy do możliwości siłowych pracownika. Po trzecie, chronić zdrowie poprzez zachowanie prawidłowej pozycji poszczególnych części ciała podczas podnoszenia i przenoszenia, a szczególnie dbać o właściwe ułożenie kręgosłupa. Po czwarte, stosować się do kilku podstawowych zasad, w tym stosować sprzęt pomocniczy w celu zmniejszenia obciążenia układu mięśniowo-szkieletowego, a w szczególności kręgosłupa. Unikać dużych skrętów i niepotrzebnego pochylania tułowia. Dążyć do tego, aby pozycja ciała była możliwie najbardziej zbliżona do naturalnej. Indywidualnie dopasowywać najkorzystniejszą wysokość, z której podnoszone są przedmioty. Stosować odpowiednie techniki podczas podnoszenia przedmiotów nietypowych o dużych rozmiarach czy dużym ciężarze. Zespołowo przenosić przedmioty o dużych rozmiarach i dużym ciężarze, z zachowaniem wszystkich wyżej wymienionych środków bezpieczeństwa i zaleceń dotyczących sposobów podnoszenia i przenoszenia przedmiotów. Przy tym należy dążyć do tego, aby przenoszone przedmioty miały uchwyty.
Tabela 5.1. Dopuszczalne masy podnoszonych i przenoszonych ładunków dla różnych kategorii pracowników. Rodzaj pracy, praca stała. Kobieta. Młodociane, wiek 16-18 lat, 8 kg. Rodzaj pracy, praca dorywcza, młodociane, wiek 16-18 lat, 14 kg. Kobieta, dorosłe, wiek od 18 lat, praca stała 12 kg, 3 kg dla kobiet w ciąży i w okresie karmienia. Dorosłe, wiek od 18 lat, praca dorywcza 20 kg, 5 kg dla kobiety w ciąży i w okresie karmienia. Mężczyzna. Młodociani, wiek 16-18 lat, praca stała 12 kg. Młodociani, wiek 16-18 lat, praca dorywcza 20 kg. Praca dorywcza związana z dźwiganiem oznacza, że czynność wykonywana jest do 4 razy na godzinę w czasie zmiany roboczej. Koniec przypisu. Mężczyzna, dorośli, wiek od 18 lat. Praca stała 30 kg. Praca dorywcza, dorośli, wiek od 18 lat 50 kg. 30 kg większe niż 25 m. Zapamiętaj. W razie konieczności podnoszenia przedmiotu trzymanego w odległości większej niż 30 cm od tułowia należy zmniejszyć o połowę dopuszczalną masę przedmiotu przypadającą na jednego pracownika lub zapewnić wykonanie tych czynności przez co najmniej dwóch pracowników. Rozporządzenie stanowi, że jeśli w trakcie kontroli inspektorzy stwierdzą łamanie przepisów i zasad BHP przy wykonywaniu ręcznych prac transportowych, to zastosują odpowiednie środki prawne w celu przywrócenia stanu praworządności. Nastąpi więc przymuszenie na drodze administracyjnej do stosowania kodeksu pracy i innych obowiązujących przepisów. Niektóre z nich przedstawiono poniżej. Po pierwsze, zabronione jest stałe zatrudnianie przy transporcie ręcznym osób, których stan zdrowia nie pozwala na wykonywanie tego rodzaju prac, w szczególności osób głuchych, niemych, o słabym wzroku, epileptyków, umysłowo chorych, o poważnych schorzeniach serca i cierpiących na przepuklinę.
Kobiet w ciąży, młodocianych, to znaczy osób, które nie ukończyły 16 lat. Po drugie, pracowników należy wyposażyć w odzież i obuwie robocze, niezbędny sprzęt pomocniczy, pasy nośne, nosze transportowe, uchwyty kleszczowe, bosaki, haki, uchwyty przyssawne, rolki transportowe, taczki, wózki. Odzież ochronną oraz środki ochrony indywidualnej stosownie do warunków atmosferycznych i możliwych zagrożeń. Po trzecie, pracownicy powinni legitymować się orzeczeniem lekarza medycyny pracy potwierdzającym brak przeciwwskazań zdrowotnych do wykonywania tego typu pracy. Aktualnymi szkoleniami. Wstępne, ogólne, stanowiskowe BHP. Bardzo ważne jest, by podczas szkoleń zapoznano pracowników z techniką bezpiecznego unoszenia, podnoszenia, odstawiania, układania, ciągnięcia, przenoszenia, przesuwania, przetaczania i przewożenia różnych przedmiotów ze sposobem posługiwania się sprzętem pomocniczym i środkami ochrony indywidualnej, a także z aktualnymi przepisami. Zapamiętaj, niedozwolone jest przekraczanie dopuszczalnych mas przenoszonych przedmiotów. Zabronione jest dźwiganie i przenoszenie ręczne przez jednego mężczyznę ciężarów przekraczających 50 kg i przez jedną kobietę ciężarów przekraczających 20 kg przy pracy dorywczej. Przytoczone przepisy prawne dotyczą także personelu medycznego, w tym opiekunów medycznych. W ich przypadku czynność dźwigania ma charakter dorywczy, co oznacza, że wykonywana jest nie częściej niż 4 razy na godzinę w ciągu zmiany roboczej. Należy pamiętać, że zdecydowana większość pacjentów waży kilkakrotnie więcej niż dopuszczalne normy dźwigania. Problem ten dodatkowo pogłębiony jest przez fakt, że trudno jest podnosić pacjentów w idealnej pozycji. Z uwagi na ryzyko związane z podnoszeniem należy przyjąć zasadę, że każdy pacjent, który nie współpracuje przy przemieszczaniu, powinien być podnoszony za pomocą podnośników. W związku z tym, że obecnie w Polsce warunek ten jest nie do spełnienia, w niniejszym rozdziale opisano zalecane przez fizjoterapeutów metody ręcznego przemieszczania pacjentów.
5.2. Ryzyko zawodowe i jego ocena z uwzględnieniem poziomu samodzielności pacjentów. Każdy człowiek jest indywidualnością, ma różne pochodzenie, biografię i wzorce, którymi się w życiu kierował. Te charakterystyczne cechy oddziałują na przebieg procesu pielęgnowania. Z punktu widzenia opiekuna najistotniejsza jest jednak fizyczna możliwość uczestnictwa pacjenta w procesie pielęgnowania. Badania potwierdziły, że osoby pielęgnujące niesamodzielnych pacjentów, których trzeba podnosić i przemieszczać, narażają się na dwa rodzaje przeciążeń: dynamiczne i statyczne. Przeciążenia dynamiczne występują wtedy, gdy opiekunowie podnoszą pensjonariusza lub część jego ciężaru ciała. Nawet małe obciążenie może spowodować uszkodzenie układu mięśniowo-szkieletowego opiekuna, jeśli wykonuje on zadanie na nieprawidłowej wysokości, nie posiada dostatecznej przestrzeni wokół stosowanego wyposażenia lub musi powtarzać daną czynność zbyt często. Podstawowe zasady pozwalające na unikanie przeciążeń dynamicznych. Po pierwsze, ręczne podnoszenie jest wykluczone poza sytuacjami ratującymi życie. Po drugie, gdy jest to bezpieczne, należy pokazać pacjentom, jak mogą czynnie pomagać w przemieszczaniu i zachęcać ich do tego. Po trzecie, w celu zmniejszenia ryzyka rozwoju uszkodzeń i schorzeń układu mięśniowo-szkieletowego należy stosować urządzenia i sprzęt ułatwiający podnoszenie. Przy przemieszczaniu pacjentów niewspółpracujących powinno się wykorzystywać urządzenia podnoszące na krzesło, łóżko, do wanny czy toalety, podnośniki jezdne, sufitowe lub stacjonarne. Po czwarte, przy zmianie pozycji w łóżku lub przemieszczaniu na łóżko lub wózek należy stosować sprzęt do ślizgowego przemieszczania pacjentów, tak zwane łatwoślizgi. Patrz rozdział 3. Przeciążenie statyczne powstaje wtedy, gdy ciało jest utrzymywane w tej samej, często niewygodnej pozycji przez dłuższy czas. Dzieje się tak m.in. w trakcie wykonywania czynności pielęgnacyjnych, szczególnie u pacjenta leżącego w łóżku.
Pochylanie się w chwili wykonywania zadania powoduje przeniesienie dużej części ciężaru ciała pacjenta na górną część tułowia opiekuna, co może zagrażać jego zdrowiu. Wytyczne zalecają jednorazowe ograniczenie zgięcia ciała do 30 stopni w maksymalnym czasie jednej minuty. Niezwykle ważne jest przyjmowanie przez opiekuna właściwej postawy w trakcie wykonywanej pracy w celu zmniejszenia przeciążenia statycznego i dobranie odpowiedniego sprzętu wspomagającego. Oznacza to po pierwsze stosowanie wyposażenia o regulowanej wysokości, w tym łóżek, wanien, stolików, krzeseł prysznicowych i temu podobne. Po drugie, nawykowe przyjmowanie prawidłowej postawy w czasie wykonywania codziennych czynności. Ocena ryzyka, poziom samodzielności i sprawności ruchowej osób objętych opieką jest czytelnym kryterium oceny ryzyka, jakie ponosi opiekun przy wykonywaniu czynności pielęgnacyjno-opiekuńczych i tak. Osoba zdolna do samodzielnego wykonywania czynności codziennych bez pomocy innej osoby może potrzebować sprzętu wspomagającego lub środków pomocniczych. Zasadniczo nie ma ryzyka fizycznego przeciążenia opiekuna, jednak podopieczny wymaga uważnej obserwacji. Cechy charakterystyczne pacjenta. Po pierwsze chodzący, ale może używać kuli do podparcia. Po drugie samodzielny, może się sam myć i ubierać. Po trzecie, zwykle szybko się męczy. Po czwarte, wymaga pobudzenia do aktywności. Osoba częściowo zdolna do samodzielnego wykonywania codziennych czynności wymaga pomocy opiekuna, takiej jak wsparcie słowne, rozmowa lub wskazówki i niewielka asysta fizyczna. Potrzebuje mniejszych urządzeń wspomagających, chodzików, uchwytów, adaptacji w otoczeniu, likwidacja barier architektonicznych i w wyposażeniu, czyli progów i dywaników oraz ciągłej aktywizacji. Cechy charakterystyczne pacjenta. Po pierwsze, stosuje chodzik lub podobne urządzenie. Po drugie, może w pewnym stopniu utrzymywać swój własny ciężar. Po trzecie, jest zależny od opiekunów tylko w niektórych sytuacjach. Po czwarte, nie jest uzależniony od fizycznej pomocy opiekuna. I po piąte, wymaga systematycznego pobudzania posiadanych umiejętności i możliwości, na przykład chodzenia.
Osoba niezdolna do wykonywania codziennych czynności bez pomocy innych, która może uczestniczyć w tych czynnościach lub samodzielnie wykonywać części zadania. Jeśli opiekun nie dysponuje odpowiednią przestrzenią i sprzętem, a czynności pielęgnacyjne zostaną wykonane bez specjalnych środków ostrożności, występuje narażenie na fizyczne przeciążenie opiekuna. Oznacza to, że wysiłek opiekuna może przekroczyć granicę bezpiecznego ręcznego podnoszenia lub dopuszczalnego obciążenia statycznego. W takich przypadkach konieczne staje się zastosowanie sprzętu, który ograniczy ryzyko pojawienia się urazu u opiekuna. Jednocześnie osoby te są zdolne do samodzielnego, aktywnego udziału w poruszaniu się. Ważne jest dla nich zachowanie lub poprawa tych umiejętności. Pomoc może polegać między innymi na zastosowaniu pionizatora, by pacjent mógł wstać. Należy pobudzać pozostałe możliwości chorego przy zaspokajaniu codziennych potrzeb, co spowoduje zwolnienie procesu pogarszania mobilności. Cechy charakterystyczne pacjenta. Po pierwsze, siedzi w wózku inwalidzkim. Po drugie, jest zdolny do częściowego utrzymywania ciężaru ciała, co najmniej na jednej nodze. Po trzecie, posiada w stopniu wystarczającym stabilność tułowia. Po czwarte, zależy od opiekuna w większości sytuacji związanych z codzienną aktywnością życiową. Po piąte, stanowi dla opiekuna obciążenie fizyczne. Po szóste, wymaga ciągłego pobudzania umiejętności i możliwości. Osoba niezdolna do samodzielnego wykonywania czynności codziennych ani do istotnego udziału w tych czynnościach. Udzielanie pomocy takim osobom bez zastosowania środków ostrożności może doprowadzić do fizycznego przeciążenia opiekuna. Konieczne jest użycie sprzętu, który wyeliminuje to ryzyko, na przykład podnośnika z nosidłem. Pacjent nie jest zdolny do istotnego udziału w poruszaniu się, ale gdy sytuacja pozwala, należy pobudzać go do tego. Powinno się stosować profilaktykę skutków długotrwałego unieruchomienia. Trzeba dążyć do spowolnienia narastającego upośledzenia mobilności. Cechy charakterystyczne pacjenta. Po pierwsze, Siedzi na wózku inwalidzkim. Po drugie, jest całkowicie niezdolny do utrzymywania ciężaru swojego ciała. Po trzecie, nie jest w stanie stać bez podparcia i nie jest zdolny nawet do częściowego utrzymywania ciężaru ciała. Po czwarte, jest zależny od opiekuna w większości sytuacji codziennej aktywności życiowej. Po piąte, obciąża opiekuna fizycznie. Po szóste, wymaga pobudzenia pozostałych możliwości. Osoba niezdolna do samodzielnego wykonywania czynności codziennych ani do jakiegokolwiek udziału w tych czynnościach. Pomoc bez zastosowania środków ostrożności może doprowadzić do fizycznego przeciążenia opiekuna. Konieczne jest użycie sprzętu eliminującego to ryzyko. Pacjent nie jest zdolny do aktywnego udziału w poruszaniu się. Pobudzanie lub stymulacja mobilności i aktywizacja pacjenta nie stanowią celu planu opieki. Priorytetem jest zapewnienie optymalnej opieki i wygody, a szczególnie zapobieganie skutkom długotrwałego unieruchomienia. W niektórych przypadkach stan terminalny czy wegetatywny należy unikać jakiegokolwiek przeciążania pacjentów. W transporcie używa się podnośnika z nosidłem podtrzymującym głowę. Cechy charakterystyczne pacjenta. Po pierwsze, całkowita bierność. Po drugie, może być całkowicie unieruchomiony i spędzać większość czasu w łóżku. Po trzecie, często występuje usztywnienie z przykurczami stawów. Po czwarte, jest całkowicie niesamodzielny. Po piąte, obciąża opiekuna fizycznie. Po szóste, pobudzenie i aktywizacja nie stanowią podstawowego celu pielęgnacyjnego. 5.3. Podstawowe zasady podnoszenia i przemieszczania pacjentów. Systematyczna zmiana pozycji ciała pacjenta, pomoc w przemieszczaniu się z wykorzystaniem łóżka, kul, chodzika czy balkonika oraz asysta przy ubieraniu i rozbieraniu to najczęstsze czynności, które wykonują opiekunowie. Zadania te, wykonywane profesjonalnie i wzmocnione optymizmem uśmiechniętego personelu, wpływają mobilizująco na pacjenta i w sposób widoczny wzmacniają jego chęć do czynnego udziału w poprawianiu swej sprawności. Każda forma aktywności ruchowej jest profilaktyką powikłań związanych z długotrwałym leżeniem, np. przykurczów, odleżyn czy zapalenia płuc. Aktywizacja ukierunkowana na Podtrzymywanie mobilności ma szczególne znaczenie dla samopoczucia osoby chorej ze znacznie ograniczoną zdolnością do poruszania się i stanowi nadzieję na powrót do utraconej w wyniku choroby sprawności. Poniżej przedstawiono zasady pozwalające na ograniczenie ryzyka związanego z podnoszeniem pacjenta. Po pierwsze, należy zawsze dążyć do zapewnienia maksymalnego bezpieczeństwa pacjenta, swojego i współpracowników. Po drugie, każda osoba przystępująca do podniesienia pacjenta musi mieć świadomość swoich umiejętności, możliwości fizycznych i poziomu swej sprawności oraz sprawności i wytrzymałości współpracowników. Po trzecie, opiekun został przeszkolony w zakresie posługiwania się sprzętem wspomagającym przemieszczanie, którym dysponuje zakład, takim jak łóżko pielęgnacyjne, wózki inwalidzkie i jezdne krzesła sanitarne, podnośniki, pionizatory i łatwoślizgi. Po czwarte, każda osoba podnosząca pacjenta musi mieć nieograniczający ruchów strój, na przykład strój złożony ze spodni i bluzy uszyty z przewiewnej bawełny i odpowiednie buty, dobrze trzymające się nogi z szerokim, niezbyt wysokim obcasem o nieślizgających się podeszwach. Po piąte, osoba podnosząca pacjenta musi pewnie klęczeć lub stać na podłożu oraz przyjąć właściwą pozycję. Stopy powinny być rozstawione tak, by można było utrzymać równowagę w czasie wykonywania czynności. Właściwe umiejscowienie stóp warunkuje odpowiednią pozycję pleców. Przy podnoszeniu z podłogi w pierwszej fazie tej czynności kolana powinny być lekko ugięte, a ciężar ujęty w przysiadzie, nie należy gwałtownie szarpać. Z takiej pozycji następuje stopniowe prostowanie aż do całkowitego wyprostu. Przy przemieszczaniu chorego na łóżku kolana powinny być wyprostowane i przyciśnięte do brzegu łóżka. Obie ręce muszą być wolne, by można było nimi objąć pacjenta, pewnie chwycić i równomiernie rozłożyć ciężar. Ciężar należy podnosić przy wyprostowanych plecach i ustabilizowanych tułowiu. Po szóste, podnoszony pacjent musi znajdować się jak najbliżej osoby podnoszącej. Należy unikać odchylania w bok i skręcania kręgosłupa.
Po siódme, należy przestrzegać limitów obciążeń. Przy podnoszeniu pacjenta przez kilka osób należy ustalić osobę kierującą tą czynnością w celu jednoczesnego i skoordynowanego wykonywania ruchów przez zespół podnoszący. Przed przystąpieniem do zmiany pozycji ciała lub przemieszczania zawsze należy mieć na uwadze stan i samopoczucie chorego. Opiekun bezwzględnie unika układania pacjenta na pogniecionym, pomarszczonym prześcieradle, gdyż ucisk zgnieceń może być przyczyną powstania odleżyn. Układania lub sadzania pacjenta na guzikach, zamkach i szwach, gdyż długotrwały, miejscowy ucisk może być przyczyną bólu i powstania odleżyn. Przygniatania ręki lub nogi pacjenta w trakcie zmiany pozycji ciała, gdyż może to doprowadzić do urazu. Chwytania pacjenta pod pachy, ponieważ może to prowadzić do urazów stawów barkowych. Wykonywania zmiany pozycji ciała na siłę i przy dużej bolesności, co skutecznie zachęca pacjenta do poruszania się i wywołuje u niego reakcje obronne, niekiedy agresywne. Ciągnięcia pacjenta za ręce w trakcie podnoszenia, szczególnie osoby po udarze. Sadzania i pionizowania pacjenta w sytuacjach, gdy czuje się on słabo, ma zawroty głowy albo niskie lub wysokie ciśnienie tętnicze. W sytuacji, w których pacjent chwyta się opiekuna bądź obejmuje go za szyję. Podnoszenia pacjenta przed wcześniejszym opanowaniem odpowiedniej techniki. Koniec rozdziału 5. Zasady bezpiecznego podnoszenia i przemieszczania pacjenta.